Cześć, jestem Norbert. W tym filmie powiem Wam, czym się kierować przy doborze farby.
Na pewno chcielibyśmy, aby nasze wnętrze wyglądało pięknie i żeby farba, której użyjemy, była odporna na zabrudzenia. Z drugiej strony chcemy się czuć dobrze w naszych pomieszczeniach i cieszyć oczy naszym ulubionym kolorem. Sprawdźmy więc, jak Kleib Supernova poradzi sobie z plamami i szorowaniem. Przy wyborze farby musimy się kierować dwoma aspektami. Farba musi być estetyczna oraz wytrzymała. Najlepsze farby do pomieszczeń są bardzo odporne na wszelkie zabrudzenia, co jest szczególnie ważne, gdy mamy w domu dzieci lub zwierzęta. Farby te idealnie nadają się także do przestrzeni biurowych, gdzie mamy duże natężenie ruchu.
Ważnym argumentem za wyborem farby lateksowej jest jej plamoodporność. Zaczynamy test.
Do pierwszego testu używamy kawy rozpuszczalnej. Substancja ta pozostawia trwałe ślady na powierzchniach i stanowi bardzo duży problem, zwłaszcza po wyschnięciu. Nasza ściana została pomalowana jedną warstwą farby Kleib Supernova. To jedna z najnowszych farb z marki Passion of Life, plamoodporna, lateksowa, przeznaczona do dekoracyjnego malowania ścian i sufitów wewnątrz pomieszczeń. Do czyszczenia plam z kawy w pierwszej kolejności używamy ręcznika papierowego. Starajmy się jak najdokładniej wytrzeć całą plamę. W następnym kroku weźmy mokrą szmatkę i dokładnie umyjmy ścianę. Musimy pamiętać, aby plamę myć jak najszybciej po zabrudzeniu, gdy jest jeszcze świeża.
Czekamy do wyschnięcia. A teraz popularny test pisaka.
Bardzo często zdarza się, że pomysłowość dzieci wchodzi na wyższy poziom i przenoszą swoją kreatywność z kartek papieru na ściany. Zobaczmy, jakim efektem skończy się mycie zabrudzenia ściany pisakiem. Do tej czynności wykorzystujemy tylko mokrą szmatkę.
Gotowe. I robimy kolejne testy z sokiem pomidorowym i sok z owoców leśnych.
Do czyszczenia plam w pierwszej kolejności używamy ręcznika papierowego. Po całkowitym wyczyszczeniu mokrej warstwy soków bierzemy mokrą ścierkę i czyścimy plamy do pełnego ich zniknięcia.
I czekamy teraz do wyschnięcia.
Do częstych zabrudzeń dochodzi także w dolnej warstwie ściany. Są to zabrudzenia pochodzące od opon rowerów, wózków dziecięcych czy butów. W naszym teście spróbujemy wyczyścić brud powstały w wyniku przetarć obuwiem oraz brud pochodzący z naniesionego piasku i ziemi. Do wyczyszczenia plam będziemy używać mokrej szmatki oraz mokrej gąbki.
I czekamy do wyschnięcia. Jak widać po pierwszym malowaniu farba lateksowa jest w pełni plamoodporna.